Cześć, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft Crafting Ideas Daily. Kolejny odcinek, kolejne wasze przedmioty. Zobaczymy, czy dzisiaj coś nas fajnego zaskoczy. Na pewno. Adam M R dwieście pięćdziesiąt, ciężka kusza, zabija każdego moba jednym strzałem, potrafi odebrać graczowi dwadzieścia pięć damage'a. Możemy postawić ją jako blok lub strzelać z ręki. Czas naładowania trwa trzydzieści sekund. Niestety, jeśli opisy są zbyt długie, nie jestem w stanie ich przeczytać, więc wybaczcie. Michanex cztery Games, Koktajl Monotą, przytrzymują, Mołotow, przytrzymując prawy przycisk myszy rzucamy na dziesięć kratek, natomiast klikając lewy przycisk myszy chyba rzucamy na trzy kratki, więc ktoś się pomylił w opisie, bo były dwa razy prawy przycisk. Ok. Mał sto dwadzieścia trzy, cofacz, klikając prawy przycisk myszy zaznaczasz miejsce cofania. Kiedy dla przykładu zgubisz się w kopalni, klikając prawy przycisk myszy mając w wybranym slocie przedmiot, cofasz się do ustalonego wcześniej miejsca. Myślę, że byłoby to dość trudne do ogarnięcia, ale jak już by było, to czemu nie? F C Seweryn, Command Rail, tory, które można programować jak Command Block. Jest pięć procent szans, że znajdziemy je w skrzyni w opuszczonej kopalni. No tak, programujące tory z command blockami. W sumie co prawda mamy już tory naciskowe i wystarczy położyć command block, ale jak to woli. Jasiu sto dwadzieścia jeden Custom Disc. Możesz tworzyć własne płyty po przepaleniu w piecu z dysku komputera. Wybierasz utwór, który później jest przerobiony na dźwięki note bloków. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajny pomysł, chociaż już chyba ktoś na to wpadł, więc ha. Lord Vader, Creeperometr. Creeperometr to urządzenie, które pozwala nam uchronić się przed creeperami. Im bliżej nas będzie znajdować się creeper, urządzenie będzie szybciej pikać. Możemy włączyć, wyłączyć je prawym przyciskiem myszy. To by się przydało w ekstremalnym Minecrafcie, oj, bardzo by się przydało. Noblol, creeperza zbroja, zbroja chroniąca nas przed creeperami. Te są dla nas neutralne, istnieje również możliwość oswojenia creepera. Bardzo dużo osób pisze o oswojeniu creepera, jednak jakby to miało wyglądać? E, ale Ksiaks dwa. Cukierkowa drabina. Kiedy wejdziemy na drabinę, działa jak pajęczyna, kleimy się do niej. I ciężko z niej zejść. Fajna pułapka na multi. Gratuluję, Aleksiaks. Fajny pomysł. Dobra, lecimy dalej. Jejska czapka kucharska. Potrawy przyrządzone przez gracza, który ją nosi, dają dwa razy więcej punktów głodu. I to jest naprawdę bardzo fajny pomysł, bo z taką czapką naprawdę byśmy fajnie wyglądali. Zresztą wyobraźcie sobie jakąś wioskę i jakiś kucharz w tej wiosce, który by tylko przyrządzał potrawy. Super, okej. Dobrze, dziękuję za obejrzenie i już jutro kolejny odcinek Minecraft Crafting Ideas Daily, więc lecimy jak burza, bo tych odcinków naprawdę dużo, tych przedmiotów, przepraszam, naprawdę bardzo dużo się nazbierało. Jeszcze jedna rzecz. E, wiem, że czasami nie doczytuję do końca opisów, jednak kiedy są zbyt długie, to po prostu zatrzymajcie film, em, i przeczytajcie na spokojnie. Ok? Bo jest pewien wydzielony czas na każdy przedmiot. Dziękuję, trzymajcie się i do usłyszenia jutro. Cześć!